Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Raft. Tym razem single player, ale kilka informacji od Demona, który tworzy oczywiście modyfikacje na multiplayera. Jest już dostępna na nową wersję. Również pracuje Demon nad takimi rzeczami jak wczytywanie save'ów i tak dalej, bo takie rzeczy są jeszcze niedopracowane. Na razie można stworzyć świat, pograć i to jest sobie wejść, ponieważ wersje są kompatybilne, jeden zero cztery, jeden zero pięć już są kompatybilne. Jak widzicie, w tej chwili weszliśmy sobie śmiało na świat, mamy wszystkie rzeczy, które mieliśmy, no i podstawowe zmiany. Ehm, czyli to, co zostało na pewno omówione przez twórców, to na pewno rzeczy typu, że jest nowa woda, tak? Co zresztą widzicie w tej chwili, że nowa woda jest, troszeczkę ciężej dostrzec te wszystkie rzeczy w oddali. Dodatkowo są nowe troszeczkę tekstury z tego, co mi się wydaje, i są nowe rzeczy do craftowania, więc no to drewno wydaje mi się troszeczkę ciemniejsze, chyba że, przez, chyba że oświetlenie zostało lekko zmienione. No i w tej chwili w ogóle widać, że tu jest słońce, a nie jest tak jakby oświetlenie z każdej strony i na górze nic nie ma. Z tego co wiem, też jest zmieniona tak, jest zmieniona tekstura, jeśli chodzi o tecz, który widzicie w tej chwili tutaj. Teraz są to takie listki typowe, tak? Tu są listki, tutaj już wyglądają w ekwipunku troszeczkę bardziej jak palmy, ale nie ma się co czepiać, nie ma co marudzić. Dobra, to sobie wezmę, bo mam tylko dwa, a głodu nie mam zbyt dużo. A nie, to picia nie mam zbyt dużo, dobra, to nieważne, to nie o tym mówiłem w ogóle. Eee, pyk, pyk, pyk. No więc wszystko ma troszeczkę poprawioną teksturę, wszystko wygląda troszeczkę... No i została nam dodana taka rzecz jak e, tutaj. To jest ta zakładka z meblami i tutaj w narzędziach też jedna rzecz. Jeśli chodzi o gwoździe. Jeden gwóźdź robimy z trzech skrapów i tu potrzebujemy do budowy na przykład y, krzesła, czterech gwoździ, czyli w końcu coś, do czego potrzebujemy żelaza, powiedzmy żelaza, tego skrapa, tak? Tego metalu, którego normalnie nie mogliśmy wykorzystywać. Mamy też lampkę i mamy też stół. Dodatkowo podobno został wprowadzony tryb dnia i nocy, więc zobaczymy sobie, jak to będzie działało, czy rzeczywiście będzie to działało tak, jak jest opisane, czy nie będzie to działało, czy ja cokolwiek złapię. Wow, nawet złapałem, jestem w szoku. O! Dobra, nie wiem, gdzie jest rekin, no ale liczę, że złapię kilka desek. Dobra, bardzo ładnie. A nie wiem, na ile uda, uda nam się zrobić w tym odcinku, ponieważ ja raczej nie będę budował zbytnio tratwy. Chcę wam pokazać nowe rzeczy, które zostały dodane tutaj w ramach tego, a więc będę musiał sobie skraftować gwoździa, będę musiał sobie skraftować na pewno pustą puszkę, a metalu nie mam zbyt dużo, aż tak, bo jak widzicie, moja skrzynka zawiera głównie drewno. Niestety to wszystko, co złapałem sobie w jakichś tam poprzednich odcinkach, niestety poszło sobie, bo yy, gra postanowiła się lekko skraszować, więc no, co zrobić? Co zrobić? Nic się z tym nie zrobi. E, w takim razie mam gwoździki, mam puszkę, bo puszki też potrzebowałem, nie, co prawda do tego potrzebuję. Potrzebujemy teraz trzech skrapów, żeby móc skraftować sobie latarnię, która nam się przyda, ponieważ nie wiem, kiedy mnie zastanie noc. Zakładam, że to słońce będzie sobie jechało w dół coraz bardziej, ale ciężko stwierdzić, czy ono się w ogóle porusza. Nie jestem tego świadom. Jest jakaś beczułka, więc na pewno chciałbym ją chętnie sobie przygarnąć. Siup.
Idealnie, bardzo fajnie. Jeśli tu będą dwa skrapy, to będę zadowolony. Jeden. No dobra, było blisko. Nie ma co narzekać. Teraz o wiele bardziej widać ten tecz. Wcześniej on był taki żółtawy troszeczkę, ciężko było go zobaczyć jeszcze na tamtej wodzie, która też nie była aż tak ciemno-niebieska. W tej chwili o wiele bardziej go widać. Mamy dwa skrapy, mamy kartofla, e, wodę. Muszę nad tym popracować troszeczkę. E, pyk. Aha, bo puszki się zestakowały, dobra. Niech będzie. No i teraz muszę przerzucać. Halo! Halo, metal, to się przyda. Mam. Udało się. Czy jeszcze jakiś metal tutaj leci? Nie, tu leci drewno, ale to i tak sobie wezmę, czemu nie? Przyda się do czegoś. Tam jest beczułka, więc ją sobie też wyciągnę. Śmiało, dobra. I powinniśmy mieć już skrapa na to wszystko. Mamy trzy sztuki, tak jest, więc możemy zrobić latarnię. Możemy ją postawić gdzieś tutaj na brzegu, powiedzmy. O, nawet w ciągu dnia daje światło. Widzicie, jaka jest różnica? Całkiem spora. Postawię ją tu na brzegu. A, z tego względu, że e, tu już jest tak jakby moż- możliwość tworzenia wody, nie wiem, przygotowywania wody, jak inaczej by to sobie określić. I tam to już samo z siebie pewnie będzie dawało jakieś światło. Poczekamy sobie na noc, zobaczymy, jak to w ogóle tam będzie wyglądało. Aha, czyli słońce stamtąd szło w tą stronę, dobra, czyli tu będzie zachodziło, tam gdzie e, przedmioty się respią. Niech będzie. Przedmioty, czy tam, nie wiem, surowce do budowy, cokolwiek, jakby to nazwać. Um, mam dwa gwoździe jeszcze. Potrzebuję czterech do czegokolwiek. Mm, no dobra, niech będzie w takim razie. Potrzebujemy jeszcze trochę skrapów, niestety. No musimy sobie poczekać. Jedzenie jakieś mam, więc sobie damy radę. Chrup, woda. Do tego też potrzeba trochę miejsca. Pyk, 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 dobra. I to niech się przygotowywuje, ja będę sobie w międzyczasie łapał skrapy. No i co jeśli chodzi o jakieś nowości, to niestety nie jestem w stanie wam zbyt nic powiedzieć, bo twórcy troszeczkę się chowają, troszkę zupdate'owali stronę z tego, co widziałem, bo teraz można znaleźć tam informacje na temat tego, kto jest programistą, kto zajmuje się czym w tej całej ich ekipie, jeśli chodzi o tworzenie tej gry. Coś tam pracują, no jak na stworzenie update'u, powiedzmy, który no dodaje niewiele, bo nie dodaje aż tak dużo, to i tak fajnie, że w ogóle coś robią. No jakby nie patrzeć. Co prawda mi się nie wydaje, że może być to super studio, ponieważ chociażby z tym, co z nimi pisałem, to nie jest zbyt, nie, nie wydają się zbytnio, o, tak do końca ogarnięci, no ale zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Mam sześć gwoździ, dobra, to możemy zrobić sobie krzesło. O, płynie do mnie rekin. No cześć. Okej, czy ja go walnąłem cztery razy? Okej, nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że walnąłem go cztery razy. Dobra, więc może zanim to, to zróbmy sobie linkę, ponieważ na to nas stać. I sobie troszeczkę powiększmy naszą tratwę, żeby nie było. E, budowa.
Czemu nie? Może być. W takim razie tu postawimy sobie krzesło, na nie chyba nie możemy siadać. Nie, to jest takie zwykłe podstawowe krzesło. Stworzone z linek, stworzone z patyków. Wygląda nawet ok, czyli został nam jeszcze stół z tego co kojarzę. Tak jest? Tak jest, został nam jeszcze stół do stworzenia. Ale do tego jeszcze dwa gwoździe. Czy jest gdzieś skrap, który sobie gdzieś płynie? Chyba nie jestem w stanie ogarnąć. Nie ma skrapa, więc musimy poczekać. Ja może odłożę w międzyczasie jakieś pierdołki, bo nie czuję potrzeby trzymania wszystkiego przy sobie. Szczerze mówiąc. Dobra, tu możemy jeszcze tak zrobić, ok. To do tego, to tu na razie i tyle. Ym, czy coś jeszcze leci? Tu jest drewno, tam za nim jest chyba skrap. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak jest, tak jest. Był skrapik, więc mamy jeden jeszcze, potrzebujemy... O, wcześniej... Aha, czyli ręce twórcy usunęli tak jakby z gry. Dobrze, że nie muszę do tego w ogóle paliwa dorzucać, to mnie cieszy. Ale wygląda i tak całkiem źle. O, skrapik. Teczyk jakiś, dobra. Weźmiemy to, bo będzie do rozbudowy tratwy. Wygląda to i tak naprawdę całkiem fajnie. I tak naprawdę całkiem fajnie to wygląda. Płomyk sobie leci. Dobrze, zbieramy sobie drewienko. Proszę bardzo. Um, beczka metal tam jest? Czy mi się wydaje, czy to jest... Nie, to jest tecz chyba. Szybciej to ściągnę. Nie, to jest tecz, dobra, nieważne. Nie było tematu w ogóle. O, właśnie, jeszcze mowa była o tym, że jest y, burak, który został dodany do gry. Czy pota, czy jak on się tam nazywał? O, już się zaczyna robić ciemno, już będzie ciekawie. E, plant pot to jest to do y, roślin, to jest to, potrzebujemy dwóch linek. Możemy nawet trzy zrobić, czemu nie? Okej. Okay. Crop plot. Zróbmy tak. Beczuś, nie możesz mi uciec, ponieważ cię potrzebuję. Hmm. No dobra, nie potrzebowałem cię. A co tam leci? Co to jest takie duże? To są liście? Tak po prostu wyglądają od światła? A to są liście po prostu, a dobra. To, w no, to pod wieczór jeszcze bardziej je widać. Okej, to teraz tak, tego buraczka mogę tu zasadzić w takim razie. Zobaczymy, jak wygląda. Skoro tak. Czy jest tu gdzieś scrap? Tu jest tecz. Gorzej jest trochę pod wieczór, bo nie widać konkretnie, co się łapie. Tylko tak się staram mniej więcej coś wyciągnąć. Ogień daje lepszy. Co prawda nie wiem, czemu ten ogień aż tak się w wodzie pod spodem odbija, ale nie będę wnikał w to. Halo, czemu nie mogę podnieść? Czyżby zmniejszyli trochę zasięg łapania? Tak mi się wydaje, że tak może być w tej chwili. Okej, potrzebuję ilu jeszcze skrapów? Mam dwa, potrzebuję jeszcze czterech. Wyciągniemy sobie te deski tutaj stąd, bo mogą się przydać potem. Być może wykorzystam sobie tego save'a w przyszłych save'ach, więc też byłoby całkiem fajnie wtedy. Dobrze, to tu wrzućmy, jedzenie jakieś mam, e, wodę, pyk, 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 pyk. Dobra, już widać, już widać, że rzeczywiście coś, to coś daje. Rekina będzie ciężko dostrzec i ja naprawdę nie wiem w tej chwili, gdzie jest... O, tu jest metal. Siup.
Tylko deskę złapałem. Teraz będzie ciężko, bo totalnie nie wiem, gdzie co jest. Dodatkowo nie wiem, gdzie jest rekin. Wow, naprawdę nie widać, gdzie jest rekin. Jeśli tu by przepływał, to bym widział, ale... Nie widać go i księżyc wschodzi, rzeczywiście. Naprawdę, wow, nie widać, gdzie jest rekin. Nie jestem w stanie stwierdzić, jest tak ciemno, nawet nie widzę surowców, które lecą, tylko gdzieś tu blisko obok mnie rzeczy. Fajnie, fajnie, to mi się podoba. W takim razie wyciągniemy sobie trochę tecza, ponieważ będę potrzebował kilku linek, żeby zrobić siatki, tak? Siat, tak, siatki. Dobra, zrobimy sobie kilka linek, zrobimy sobie siatki. Siatki znajdują się tu. Dobra. Żebyśmy mogli cokolwiek łapać. Stryk, stryk. Um, o, myślę, craftowałem, dobra. Stryk. Dobra, i teraz będziemy mogli coś przez noc nawet łapać, bo no w ciągu dnia nie za bardzo. Myślałem, że będzie można na tym sobie nie za bardzo, tak. O, ale za to buraczki nam wyrosły. Jak najbardziej ładnie to wygląda. I noc przede wszystkim też, tak? Wow, wygląda ładnie. Światło musimy sobie sami tak jakby, więc całkiem też fajnie. O, halo, rekin. Rekin się tu pojawił. Trzy, cztery, pięć razy nawet go walnąłem. Dobra, no to troszeczkę to zostało zmienione. Jakby nie patrzeć. No dobrze, w takim razie są nowe rzeczy, jeśli chodzi o rafta. Na pewno jest y, dzień... Proszę bardzo. Tak to może jakoś ujmę? Ujmę to wszystko na jednym? Nie ujmę na jednym? Trudno. Ciężko. Ciężko czasem coś ująć na jednym. Bo zostało dodane to... A, jeszcze stolik musi zostać dodany. Jeszcze nie mamy skrapu na stolik, ponieważ potrzebujemy zrobić gwoździa. I teraz możemy zrobić sobie stolik. Ym, jeszcze jeden tecz i jedno drewno. Dobra, to nie jest problem. Jedno drewno już jest, jeszcze jeden tecz jakby się gdzieś pojawił, to byłoby fajnie. O, jest, dobra. Jeszcze jeden teczyk i stół skraftujemy. Dobra. Ło, wygląda co najmniej dziwnie. Wygląda jak trochę taki parafialny stół, no ale dobra, niech będzie. O, dobra, to jest taka szmatka. Ja myślałem, że to będzie taka bindzie. No okej. Tu, żeby wszystko ująć, to co jest w nowym update'cie. Więc wygląda to naprawdę sensownie, fajnie to wygląda. Jest noc, jest światło, które rzeczywiście pada. Co prawda cieni nie ma jeszcze, żeby gdziekolwiek cienie padały, ale nie można zbyt wiele wymagać chyba w tej chwili, tak? Więc to są główne zmiany, które udało mi się wam powiedzieć. Jestem w ogóle dumny, że te buraki udało mi się wyciągnąć. No i z każdego oczywiście buraczka dostajemy dwa nasionka, przez co teraz możemy posadzić trzy. Jeszcze buraka mogę upiec.
To już daje troszeczkę mniej ognia, szczerze mówiąc, ognia dodaje. No i ogień troszeczkę jest pod spodem, no ale też nie ma co narzekać. Ja sobie usiądę w takim razie na moim krześle, teoretycznie jak mogę. I tu z wami się pożegnam. Jest to krótszy odcinek, ale nie ma sensu na razie nic więcej robić w tej grze. Poczekam sobie, aż będzie o wiele, o wiele, o wtedy będę mógł się o wiele bardziej pobawić, jeśli chodzi o nowe rzeczy. No i tyle. Póki co komentujcie, subskrybujcie, napiszcie, co wam się podobało w tym update'cie najbardziej, czy fajną robią, jednak troszeczkę mozolnie to robią. Wschód słońca w tej chwili, ja się z wami żegnam. Komentujcie, możecie zostawić taktyczną łapkę, taktyczny komentarz, trzymajcie się ciepło jeszcze raz. No i cześć!